W Poznaniu piłkarze z podstawówek grają w Eurojuniorze Lidze Szkół. W Suchym Lesie Stowarzyszenie Kultury Fizycznej Red Box i Gminny Ośrodek Sportu zaprosiły drużyny z całej gminy Suchy Las do udziału w Eurojuniorze Grand Prix.
Jeszcze raz witam wójta gminy Suchy Las.
Gminny Ośrodek Sportu ma w zarządzaniu te obiekty, na których w tej chwili jesteśmy, ale również i halę sportową i boiska na terenie gminy. I staramy się, żeby były one maksymalnie wykorzystane. I właściwie nie ma tygodnia, nie ma dwa razy w tygodniu organizują się tutaj na naszych obiektach imprezy. Tych imprez mamy rocznie ponad 40, czyli odliczając okres wakacyjny, odliczając jakieś święta, to praktycznie co tydzień coś się u nas dzieje i to dobrze, bo młodzież ma gdzie ćwiczyć, młodzież ma zajęcie, nie zajmuje się rzeczami, które są niedozwolone dla młodzieży, ale wyżywają się w celach sportowych.
Za chwilę pierwsze mecze Eurojunior Grand Prix Suchy Las.
Kiedy stowarzyszenie i gmina organizowały turniej z okazji Dnia Dziecka, gospodarze pewnie wykorzystali atut własnego boiska. Teraz już tak łatwo nie było. W kategorii szkół podstawowych zwyciężyła szkoła z Biedruska przed prywatną szkołą podstawową także z Biedruska. Suchy Las był trzeci. Co ciekawe, w drużynie z Chludowa, która była czwarta, grali najlepszy bramkarz Dominik Winiecki i najlepszy strzelec w tej kategorii Franciszek Michoń. W klasach od czwartej do szóstej wygrała także szkoła z Biedruska, która miała jednak w swoich szeregach superstrzelca Kamila Jaworskiego.
Ja strzeliłem.
Dzieci tu zostały wybrane te dzieci, które kochają piłkę nożną, uwielbiają wręcz, no i efekt w postaci pierwszego miejsca.
Jakieś zajęcia macie więcej tej piłki, czy tak po prostu z marszu przystępujecie i wygrywacie co chcecie?
To znaczy niektóre dzieci może trenują w klubach, natomiast my jesteśmy z kolegą nauczycielem wychowania fizycznego. Nie ze wszystkimi mamy tutaj lekcje, ponieważ w grupie klas 1-3 mają panie z nauczania początkowego w edukacji wczesnoszkolnej, natomiast ze starszymi tutaj uczniami kolega i ja mamy wychowanie fizyczne.
No, ale macie zajęcia popołudniowe, więcej tej piłki?
Kochają w każdym razie popołudniowych zajęć my akurat nie mamy.
No tak to się dzieje? Jakaś specjalna motywacja, czy taka koncentracja, czy rzeczywiście to są takie perełki?
To są takie perełki, można powiedzieć. Każda jedna perełka. Częściowo dzieci być może trenują w klubach, natomiast widać na przerwach, co robią, grają w piłkę nożną oczywiście. Każdą możliwą przerwę wybiegają, grają, kochają to po prostu uwielbiają.
No to zdradźcie tajemnicę, kto tutaj jest gwiazdą, kto gra w jakimś klubie.
Ja gram.
My Błękitni Owińska.
Ja Błękitni Owińska.
Błękitna Miska.
Suchary, tak?
Błękitni Owińska.
Trenujecie pilnie popołudniami, czy więcej w szkole, czy to wszystko w klubie wytrenujecie?
Popołudniami.
Popołudniami.
Popołudniami. I w weekendy.
I na przerwach!
No właśnie, jak to jest? Na przerwach gracie w piłkę rzeczywiście?
Tak.
Uwielbiamy to!
Biedrusko! Biedrusko!
Najlepszym bramkarzem został Krzysztof Jasiński z Suchego Lasu. Podczas sucholeskiego Grand Prix rozstrzygnięto także Broen Zawgaz konkurs plastyczny, w którym dzieci rysowały swoje wizje dyscyplin sportowych w poszczególnych porach roku. Konkurs zdominowały dziewczynki.
Koła sportowe istnieją również w szkole, tylko w innych dziedzinach sportowych. Część dzieci rzeczywiście gra w piłkę nożną, część gra w karate, w judo, taekwondo. Taniec jest bardzo popularny. Również zajęcia artystyczne, plastyczne, modelarskie to są, czy artystyczne tego typu, że tańczymy i śpiewamy, gramy na instrumentach, na gitarach, na flażoletach.
Wszyscy otrzymali puchary, medale i sprzęt sportowy, ale zwycięzcy dostali nagrodę specjalną od Lech Poznań Business Club. Wejściówki na Super Szlagier Ekstraklasy Lech Poznań, Legia Warszawa.
Pomysł jest bardzo dobry, angażuje większą ilość młodzieży, młodzież z gminy, a więc nie tylko z Suchego Lasu, z miejscowości gminnych, z Biedruska, z Chludowa, z Golęczewa. Startuje w tych zawodach, są zadowoleni, są nagradzani, mają wspólną rywalizację. To jest fantastyczne.
Tylko strzelać gole, nie? Będzie złoty but po prostu.
W dniu jutrzejszym odbywa się taki Grand Prix w Obornikach, gdzie wspólnie z burmistrzem gminy oraz księdzem proboszczem organizujemy taki Grand Prix. I zwycięzcy tych wszystkich Grand Prix będą brali udział w turnieju mikołajkowym, który się odbędzie 3-4 grudnia tu w tej fantastycznej hali w Suchym Lesie. Chcemy zaprosić także drużyny z Eurojuniora z Poznania oraz drużyny z Szamotuł, z Grodziska Wielkopolskiego oraz być może jeszcze z innych gmin, żeby zrobić dużą, fantastyczną imprezę sportową dla dzieci, bo jak widzimy, się to bardzo fajnie sprawdza.